Czołem. Witajcie w kolejnym odcinku serii Z Górami przez Życie. Dzisiaj warunki lawinowe są słabe, więc działamy na takiej ścianie, gdzie w takiej sytuacji jest to możliwe. A dokładnie jest to Bula pod Bańdziochem. A droga, jaką będziemy robić, to się okaże pod ścianą.
Schodzimy z tafli Morskiego Oka i idziemy w kierunku Czarnego Stawu pod Rysami, a po około 10 minutach skręcamy w prawo, wprost pod Bulę pod Bańdziochem.
Zmierzamy pod Bulę pod Bańdziochem. Generalnie podejście jest krótkie, z Morskiego Oka przy takich warunkach jak teraz, czyli przy przedeptanym przejściu, to około 30 minut. Lawinowo jest bezpiecznie, ale trzeba pamiętać, żeby trzymać się z daleka od żlebu po prawo, którego teraz nie widać, czyli od żlebu o nazwie Maszynka do mięsa, bo tam jest bardzo niebezpiecznie lawinowo. Śmiejmy się, wybieramy dzisiaj drogę bez znaczenia, czyli krótką, w sumie taką dwuwyciągową drogę. Musimy być dość szybko z powrotem w domu, więc szybka wstawka i spadamy.
W topo nasza droga rozpisana jest na 4 wyciągi. My pierwsze 3 odcinki idziemy na lotnej asekuracji i dopiero pod kluczowym wyciągiem budujemy stanowisko. Droga startuje trawersem wzdłuż obitego sektora drytoolowego. Poruszamy się tym terenem szybko i docieramy do miejsca, gdzie jest pierwsze stanowisko, które znajduje się na napotkanym drzewie. Jest tam rep, do którego my tylko się dopinamy i dalej na lotnej ciśniemy do góry. Kolejny odcinek prowadzi już stromszym terenem prosto w górę trudnościami 0+ i doprowadza nas na wypłaszczenie, gdzie mamy stanowisko z dwóch haków. Dla rozwspinanego i sprawnego zespołu nie ma potrzeby budowania tam stanowiska, bo za 15 metrów mamy stan pod kluczowym wyciągiem.
Trzeci już wyciąg to w topo komin za 3. Idąc tam nazwałbym to bardziej trawiasto-skalnym zachodem o trudnościach niewiele większych niż dolne partie drogi. Szybko to przechodzimy i docieramy do miejsca, w którym mamy hak i po dołożeniu swojej kostki buduję stanowisko pod ostatnim już wyciągiem. Ostatni wyciąg to wyceniony na 5 minus ciekawy teren kończący się przewieszką. Rozpoczynamy trawersem w lewo po płycie, następnie docieramy do nieprzyjemnego gzymsu, który jest ubezpieczony w dwóch miejscach hakami. Następnie mocno połupanym terenem idziemy do góry pod kończącą drogę przewieszkę. W kluczowym terenie mamy wygodne miejsce, aby stanąć i założyć asekurację. Jest tam niby hak, ale nie budził mojego zaufania, więc dokładam kostkę i po trzech ruchach jestem już w kominku wyjściowym nad przewieszką. Po dokopaniu się do kosówek buduję stanowisko z trzech cienkich gałązek i ściągam Kasię do siebie. Cała droga zajmuje nam około godziny.
Jestem na ostatnim stanowisku drogi bez znaczenia. Ostatni wyciąg bardzo fajny. Ten kominek, 2-3 ciekawe ruchy, asekuracja bardzo dobra, jest kilka stałych haków, siadają tam dobrze kostki. Stan ostatni budujemy z kosówek, no i ściągam Kasię do siebie i idziemy 10 metrów już na końcówkę naszej drogi.
Sprawdzić sprzętowe. Z ostatniego stanowiska z kosówek dochodzimy 10 metrów do szlaku, który prowadzi na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem i tym szlakiem schodzimy do Czarnego Stawu pod Rysami. Dzięki za dziś i do zobaczenia. Na razie, hej!
Rysy. To jest Czarny Staw. Morskie Oko.